Od ponad 26 lat jesteśmy z Państwem. Jesteśmy Waszym partnerem, Waszym dostawcą pojazdów. Dziś prezentuję Państwu średni samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu gamy D marki Renault Trucks. Ten pojazd to jest nic innego jak wiele lat Waszych wniosków, propozycji, jak powinien zostać skonstruowany idealny średni samochód ratowniczo-gaśniczy.
Co czyni ten pojazd przyjaznym dla strażaków? Po pierwsze, kabina załogowa. Najważniejsze cechy tej kabiny to łatwość wchodzenia, wychodzenia, przestrzeń dla załogi, w tym również z aparatami tlenowymi, komfort wyposażenia, obejmujący m.in. klimatyzację czy elektrycznie sterowane szyby. Stały napęd na wszystkie koła z możliwością blokady mechanizmów różnicowych zarówno w osiach, jak i w skrzyni rozdzielczej umożliwia jazdę niemal w każdych warunkach terenowych. Zawieszenie pojazdu to wzmocnione resory paraboliczne oraz stabilizatory zarówno z przodu, jak i z tyłu. Prześwit pojazdu ponad 300 mm pod przednią i tylną osią. Możliwość ręcznego sterowania obrotami silnika sprawia, że pojazd może się poruszać ze stałą prędkością w różnych warunkach drogowych, a jednocześnie nie naraża układu napędowego na szarpanie i pogorszenie właściwości trakcyjnych.
Dzięki Waszym wnioskom stworzyliśmy pojazd, który posiada największą w gamie, w typoszeregu, powierzchnię użytkową skrytek. 2 tony rezerwy masy gwarantującą niezawodną pracę przez wiele lat. Całkowicie aluminiową zabudowę, która gwarantuje nie tylko niekorozyjność, ale również łatwość naprawy wiele lat po zakupie. W standardzie otrzymujecie nie tylko samą zabudowę, dostaniecie przyciągarkę, marsz oświetleniowy, mocowanie wyposażenia, kilka szuflad wysuwanych blokujących się w pozycji wysuniętej. Ten pojazd może być pojazdem waszym, pod was skonfigurowanym, ale już w standardzie posiada wszystko, co jest wam niezbędne do prowadzenia akcji.
Serdecznie zapraszam, żebyście zadzwonili, napisali, przyjechali, zapoznali się z pojazdem, przetestowali go lub spytali się nas, gdzie jest najbliższa jednostka, która dysponuje takim pojazdem. Nie kupujecie pojazdu na 2 lata, kupujecie pojazd na 10, na 20 lat. Dlatego zanim dokonacie jakiegokolwiek zakupu, decyzji, przyjedźcie, zobaczcie, dotknijcie, wypróbujcie, ponieważ to Wy będziecie go użytkować.